Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać Wam, jak wybrać trasę na Google Mapsie. Zapraszam do oglądania. Zaczynając, jesteśmy na Google Mapsie, musimy wybrać sobie miejsce, do którego chcemy dojechać. My chcemy dojechać dzisiaj do Galerii Krakowskiej. Klikamy sobie na to lewy przycisk myszy, dajemy sobie w lewym dolnym rogu wyznacz trasę, klikamy wyznacz trasę, wybieramy punkt, z którego zaczynamy. Damy Mistrzejowice pętla, Mistrzejowice pętla. Wybieramy i dzięki temu możemy zobaczyć, jaką mamy trasę. Damy sobie tutaj najlepszy wynik i tutaj mamy od razu, klikamy sobie szczegóły i tutaj pokazuje nam szczegóły. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych poradników, cześć.